Mm. Mm. Ojej, Spod lady.
Drodzy Państwo, piosenki, które słyszymy w Radiu Satysfakcja, to jest już ten lepszy repertuar wyselekcjonowany, bo czas odsiał muzyczne plewy. No prawie każda piosenka pochodzi jak nie z tej, to z innej złotej płyty. Więc wypadałoby powiedzieć dwa słowa o tych właśnie złotych krążkach. Wszystko jak zwykle zaczyna się tam, gdzie nagrania płytowe najwcześniej stały się przemysłem i to wielkim przemysłem, więc w Stanach oczywiście. Otóż tamtejsze Stowarzyszenie Amerykańskiego Przemysłu Płytowego postanowiło honorować nagrodą tego artystę, którego nagranie sprzedało się w ilości miliona egzemplarzy. Stowarzyszenie postanowiło to w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i w tym samym roku nagrodziło Perry'ego Como za sprzedaną milion razy na różnej wielkości nośnikach piosenkę Catch the Falling Star. No i stowarzyszenie zaraz poszło za ciosem. W pierwszym roku w sumie wynalazło pięciu takich milionerów do nagrodzenia, to znaczy złota płyta należała się albo za sprzedaż miliona singli z jakąś piosenką, albo za sprzedaż longplaya już w mniejszej ilości, bo tylko tyle, aby dochód z jego sprzedaży przyniósł firmie milion dolarów. W piątym roku przyznawania nagrody takich płyt do uhonorowania złotem było już czterdzieści dwie. No ale jedźmy po nazwiskach rekordzistów tamtej epoki, sumarycznie na przestrzeni lat. Sami znajomi zresztą. Bing Crosby, dwadzieścia pięć milionów sprzedanej kolendy White Christmas. Bill Haley and the Comets, piętnaście milionów płyty z kawałkiem Rock Around the Clock. The Beatles, dziesięć milionów płytek z piosenką I Wanna Hold Your Hand. No i Elvis, tylko doprawdy żałosne dziewięć milionów płyt z piosenką It's Now or Never. Tyle samo Paul Anka z Dianą, aż wstyd wymieniać tak niskie nominały. Dlatego mówię, że te ogony złotych nakładów są żałosne, bo przecież pierwszy milionowy nakład jednej płyty sprzedał się pół wieku wcześniej, zanim Amerykanie zaczęli wręczać te swoje złote krążki. Mianowicie tenor włoski Enrico Caruso milion egzemplarzy swojej płyty z wybranymi ariami operowymi sprzedał już w roku tysiąc dziewięćset trzecim, no tyle, że nie w Stanach, a sumarycznie na całym świecie. No, ale to płyty złote, a są przecież i platynowe. I takie w Ameryce zaczynają wręczać już od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. I poprzeczka zawieszona była tak, że na płytę zasługiwała kombinacja longplay, który sprzedał się w nakładzie miliona egzemplarzy, plus singiel z piosenką z tegoż longplaya, który rozszedł się w nakładzie dwumilionowym. No i od razu trafił się taki laureat. Mamy więc rok siedemdziesiąty szósty I amerykańska grupa The Eagles faktycznie sprzedaje milion egzemplarzy dużej płyty pod tytułem The Greatest Hits i do tego dwa miliony singli z super przebojem Hotel California. No, rzeczywiście orły. Ale to wszystko Ameryka, a my przejdźmy do naszych orłów z tamtej epoki. No i wedle stawu grobla, bo u nas po pierwsze złote, a faktycznie tylko pozłacane krążki zaczęliśmy przyznawać w dziesięć lat po Amerykanach w roku sześćdziesiątym ósmym. A po drugie, i te progi liczbowe były oczywiście znacznie skromniejsze. Żeby zarobić na złoto, trzeba było sprzedać no raz sto dwadzieścia, raz sto pięćdziesiąt tysięcy longplayów i tak e, raz sto, raz sto pięćdziesiąt, raz dwieście pięćdziesiąt tysięcy singli i tak zwanych czwórek. Więc taki wykonawca dostawał złotą, pozłacaną płytę, którą mógł sobie powiesić na ścianie i dziesięć tysięcy ówczesnych złotych w kopercie. No i to były grosze. W porównaniu z pieniędzmi, które za udane piosenki kosili nie piosenkarze, lecz autorzy muzyki i tekstów. Bo oni, w przeciwieństwie do wykonawców, dostawali tantiemy z za iksu, regularnie, przez całe lata. Jak długo piosenka była nadawana w radiu czy puszczana w telewizji. I to dopiero była kasa. A biedny piosenkarz, żeby uzbierać jedną dziesiątą z tego, musiał koncertować na festynach i w remizach jak rok długi i jak kraj szeroki. No i w Polsce w kwestii złotych płyt było coś, czego nie było w Stanach, bo przecież my też musieliśmy mieć własny, niepowtarzalny wkład w dzieje tej nagrody. Mianowicie bałagan, że głowa mała. I tak przykładowo w regulaminie złotej płyty stało wyraźnie w języku, który tylko miejscami przypominał język polski, że, cytuję, nagroda dotyczy płyty gramofonowej w wykonaniu jednego wykonawcy. Koniec cytatu. A tu w roku osiemdziesiątym czwartym wytwórnia Pronit przyznaje złotą płytę za krążek Kolenda Nocka. To była taka, jak się wtedy mawiało, śpiewogra, czyli polska odmiana musicalu. Ale Krystynie Prońko, a przecież śpiewali tam także inni artyści, nic nie dostali. I, co już było zupełnie wbrew regulaminowi, także przyznano złotą płytę autorom Wojciechowi Trzcińskiemu i Ernestowi Brylowi. Swego czasu oglądałem u Ernesta Bryla, poety i tekściarza, w jego warszawskim domu całą dosłownie ścianę takich złotych płyt. No a potem to się już ciągnęło. Chaos i przypadek. Niby w regulaminie stało, że, cytuję znowu, nagroda dotyczy tylko jednego numeru katalogowego płyty gramofonowej, ale jak Wifon chciał przyznać zespołowi Porter Band złotą płytę za longplay Helicopters, to mu trochę sprzedanych egzemplarzy do tych stu trzydziestu tysięcy brakowało.
Nie szkodzi, do sprzedanych dużych płyt dołożyło się sprzedane single i te sto trzydzieści tysięcy się uzbierało, złota płyta wpadła. No a przecież były przegięcia i w drugą stronę, bo jak wydawnictwo Muza sprzedało płytę i kasetę Natalii Kukulskiej pod tytułem Bal moich lalek w łącznym nakładzie siedemset tysięcy egzemplarzy, to artystce należała się nie jedna, ale co najmniej sześć złotych płyt, ale w ogólnym bałaganie i tak dalej, i tak dalej. No, a w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym to wytwórnia Polton przyznała złotą kasetę wydawnictwu, które rozeszło się w nakładzie stu tysięcy egzemplarzy. Były to mianowicie dowcipy opowiadane w radiowym klubie Masztalskiego. Polska fonografia poszybowała jak nigdy.